Dzień dobry Państwu. Cieszę się, że jesteście z nami przed nieformalnym spotkaniem, nieformalną Radą Ministrów Zdrowia Unii Europejskiej. Będziemy dzisiaj rozmawiać o priorytetach prezydencji polskiej. Trzy bardzo ważne wątki. Na pierwszej sesji roboczej będziemy mówili o zdrowiu psychicznym dzieci i młodzieży w erze cyfrowej. Wszyscy wiemy, że najnowsze technologie to z jednej strony błogosławieństwo, ogromne korzyści, ale z drugiej strony niestety niosą zagrożenia. Niosą zagrożenia szczególnie dla najmłodszego pokolenia. A więc będziemy rozmawiać o tym, jak edukować, jak mówić o cyfryzacji, jak tworzyć bezpieczne środowisko cyfrowe dla tego najmłodszego pokolenia, które często bywa nazywane cyfrowymi tubylcami, bo oni nie znają innego świata. Czy nie trzeba wprowadzić pewnych zmian legislacyjnych? O tym będziemy rozmawiać na pierwszej sesji. Druga sesja robocza poświęcona jest rzeczy niezwykle ważnej, czyli profilaktyce. Stare powiedzenie znane wszystkim mówi, że lepiej zapobiegać niż leczyć i trudno się z tym nie zgodzić. Po pierwsze, to jest ważne z indywidualnego punktu widzenia każdego obywatela, bo zapewnia mu dobrostan i chroni przed chorobą, a z punktu widzenia systemów ochrony zdrowia pozwala być im bardziej zrównoważonymi, bo profilaktyka jest tańsza niż leczenie. Będziemy szukać dobrych praktyk, będziemy wymieniać się doświadczeniami, będziemy dzielić się po to, żeby ta wspólna mądrość i synergia dała nam pewną wartość dodaną. No i wreszcie podczas roboczego lunchu będziemy mówić o kolejnej niezwykle ważnej rzeczy – bezpieczeństwo lekowe. I o bezpieczeństwie lekowym polska prezydencja mówi przede wszystkim w kontekście bezpieczeństwa pacjenta i dostępności leków dla każdego pacjenta bez względu na to, w jakim kraju członkowskim mieszka. Mówiąc o bezpieczeństwie, mamy na myśli nie tylko bezpieczeństwo łańcuchów dostaw, produkcję leków w Unii Europejskiej, także produkcję substancji czynnych, ale mówimy także o dostępności ekonomicznej i fizycznej dla każdego Europejczyka. Ważne tematy, będzie na pewno interesująco i będzie na pewno pożytecznie. Dziękuję Państwu.